Nie znoszę zimy. Najchętniej spędziłbym ją pod kołdrą aż do wiosny.
Wtedy byś musiał jesienią bardzo dużo jeść. Tak jak to robią zwierzęta przed hibernacją, czyli snem zimowym.
A nie można po prostu leżeć w łóżku z tabletem i zamawiać pizzę z dostawą do pokoju?
Spójrzcie na te kaczki. One nie mają ciepłych łóżek ani rękawiczek, a jakoś przeżywają tę zimę.
To pewnie dzięki tym ludziom, którzy codziennie je dokarmiają.
Zobaczcie, to była mandarynka.
No faktycznie.
O, Bartek dzwoni.
Ciekawe, jakie ma dzisiaj dla nas zadanie.
Cześć, Bartek!
Cześć.
Witajcie, recyklersi. Macie bardzo ważne zadanie. Trzeba pokazać ludziom, jak prawidłowo dokarmiać ptaki zimą. Zacznijcie od ptaków wodnych, a później spotkamy się przy karmniku. Wpadnę tylko na chwilę, ale za to z niespodzianką. Liczę na was.
Pa, Bartek.
Pa, Bartek!
Bartek!
Super, super. Wyruszamy.
My. Mamy coś do jedzenia dla tych ptaków?
Chętnie z nimi się podzielę moją kanapką.
Wyczytałam ostatnio, że chleb wcale nie jest dobrym pokarmem dla ptaków. Podobno ptaki nie trawią zawartej w nim soli, drożdży i innych chemicznych składników.
Obawiam się, że ta chemia nikomu nie służy.
Skoro ptaki nie trawią chleba, czemu go zjadają?
Pewnie dlatego, że chleb jest smaczny. Ja uwielbiam chipsy, choć wiem, że są niezdrowe. Raz zjadłem całą dużą paczkę, potem źle się czułem, bolał mnie brzuch, no i sami wiecie.
To już wiesz, jak czują się te ptaki. Skazane na ciągłe dolegliwości żołądkowe nie są w stanie uzyskać z pokarmu energii wystarczającej do przetrwania zimy i giną w męczarniach.
Musimy coś z tym zrobić. Musimy przekonać ludzi, że dokarmianie ptaków chlebem nie jest pomaganiem, tylko truciem ich.
Musimy wymyślić jakieś hasło. Krótkie, wpadające w ucho, najlepiej rymowane.
Mam! Bułka plus kaczka równa się sto... No co?
Musimy to jeszcze dopracować, ale te ptaki są przyzwyczajone do dokarmiania, nie możemy ich tak zostawić bez pożywienia.
A co właściwie jedzą kaczki i łabędzie?
W mojej książce jest napisane, że dobrym pokarmem są płatki owsiane, ryż, ziarna zbóż czy gotowane warzywa, koniecznie bez soli.
Kasza i płatki to taniocha. Chodźmy do sklepu, te ptaki wyglądają na naprawdę głodne.
Całe szczęście, że przybyliśmy w porę i uratowaliśmy te kaczki.
Trochę to dziwne, przecież ptaki świetnie sobie radziły, zanim ludzie zaczęli je dokarmiać.
Wygląda na to, że przyzwyczailiśmy ptaki do dokarmiania i dlatego, jak już zobowiązujemy się je dokarmiać, to musimy to robić regularnie aż do wiosny.
Ruszajmy do karmnika, pewnie kręcą się tam głodne ptaki.
Widzę ptaka z żółtym brzuszkiem i czarno-białą głową.
To musi być bogatka, ma matowy, ma matową czapeczkę i biały policzek.
Ktoś tam jest.
O kurdybanek, to kłusownik łapie żywe ptaki.
Pewnie chce je zjeść.
Te ptaki są pod ochroną, nie można ich jeść, ani krzywdzić. Musimy wymyślić jakiś plan. Dawaj, Julek, chwilę!
Co wy wyprawiacie?
Złapaliśmy kłusownika.
On łapie ptaki i je zjada.
Mamy go!
To nie jest żaden kłusownik, tylko niespodzianka, o której wam wspominałem.
Skoro to niespodzianka, to możemy ją rozpakować?
No raczej.
Oj, dlaczego mnie złapał i związał?
Recyklersi, to jest Kasia. Kasia jest ornitolożką, która bada tu ptaki.
Bardzo przepraszamy.
Myśleliśmy, że to kłusownik.
Co? Ale po co pani zjada te ptaki?
Ja zjadam ptaki? Ja je badam, łapię w ramach akcji Karmnik.
A.
Jesteście bardzo odważni, zainteresowaliście się losem ptaków. A czy chcecie zobaczyć, czym się w ogóle tutaj zajmuję?
Tak.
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 No to chodźcie, idziemy. Patrzcie, złapała się bogatka. Ja łapię ptaki w takie specjalne sieci ornitologiczne i regularnie je sprawdzam. Te sikorki, sikorkę wyciągam, za chwilę włożę ją do specjalnego woreczka i weźmiemy ją do miejsca, gdzie ją zaobrączkuję. Będziecie mi w tym pomagać?
Tak.
Tak.
Super.
Mamy kolejnego ptaszka. Powiecie mi, co to jest za gatunek, dobra? Bo już go dobrze znacie.
Dobra.
Sikorka bogatka.
No, bogatka.
Mhm. No, bogatki już dobrze rozróżniacie, prawda?
Patrzy.
Zobaczcie, ptak nie ma obrączki. To znaczy, że ja będę zakładała swoją obrączkę. Marysia mi będzie zapisywała, tak?
Dobrze.
Yy, I ta obrączka ma numer osiemdziesiąt pięć.
Zdejmę rękawiczkę.
Dobrze. Zakładam na nóżkę.
osiemdziesiąt
Zaciskam i zobaczcie, już jest założone.
pięć.
Mhm. Jest to bogatka, czyli po łacinie Parus major i skrót jest P A M A I, tak jak tutaj. I teraz będziemy oznaczać wiek i płeć. Wyraźny krawacik, świecąca główka, to będzie samczyk. Jeszcze zobaczymy, w jakim jest wieku ten samczyk. Jest to ptaszek dorosły. Czyli zapisujemy adultus, A. I teraz sprawdzę, w jakiej jest kondycji. Dmucham na jego brzuszek i sprawdzam, ile ma tłuszczu.
To jest jelito?
Tak, i pomiędzy jelitami jest tłuszcz. To znaczy, że w naszej skali ten ptaszek ma tłuszcz dwa. Możesz zapisać dwa. Mhm. Dobrze, i teraz zważymy ptaka. Ile ma, Julek?
siedemnaście sześć.
Mhm. Zapiszesz, Marysiu?
Może.
A co to jest ta akcja Karmnik?
Akcja Karmnik to jest taki ogólnopolski projekt badający ptaki, które spędzają zimę w Polsce. I w całej Polsce co dwa tygodnie yy, łapane są i obrączkowane ptaki dokarmiane przy karmniku właśnie.
A czym się żywi takie ptaki?
Yy, czym dokarmiać zimą takie ptaki?
No.
Wiesz co? Są y, różne mieszanki, ale tak naprawdę ulubionym pokarmem sikor y, jest słonecznik niełuskany. I to jest najlepszy pokarm, y, który ja bardzo polecam, y, żeby wsypywać do swoich karmników. A jeśli chcecie, to możemy po obrączkowaniu zrobić specjalne przysmaki dla ptaków. Co wy na to?
Tak.
Tak. Tak.
Tak? Dobra, to zrobimy. Okej, to wypuszczamy naszą bogatkę. Pożegnamy się z nią.
Tak.
Tak. Pa.
Pa!
Pa.
To co, jesteście gotowi, żeby zrobić przysmaki?
Tak.
Okej, zobaczcie, mamy tutaj rozpuszczony smalec. To jest tłusty bardzo pokarm i do tego wrzucimy ziarna. Kto wrzuci to do środka?
Ja.
Ja. To wrzucajcie. Ja będę mieszała, zobaczymy, ile tych ziaren po trochu będziemy wrzucać. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. To musi być na gęsto, to ma być przysmak, prawda? Dobra, wystarczy. Zobaczcie, jest już bardzo gęste. I co teraz musimy zrobić? Zobaczcie. Teraz każdy z Was włoży sobie po łyżce takiego przysmaku do foremki.
Możecie sobie pomóc łyżkami. O, dobrze, Marysiu. Dobra, jak macie już do połowy wypełnione foremki, to teraz bierzemy sobie jakiś patyczek, ale taki, żeby pasował nam do naszej foremki.
Ja.
I do patyka przywiązujemy sznurek. Zrobimy sobie taki szkielet.
To będzie pasował?
Pokaż.
Tak.
Pasuje. I przywiąż sobie sznurek. Proszę bardzo.
Tak.
Pokaż, Juluś. No i jak macie już włożony ten szkielet, to patrzcie, wkładamy kolejną porcję naszej mieszanki, tak żeby wypełnić do końca. I to zostawiamy później do wystygnięcia. To zas- Proszę. Super wyszły. No to teraz musimy odstawić nasze serca do zasuszenia, do wystygnięcia.
Gdzie podział się Julek?
I co tak ładnie pachnie?
Ptaki chyba już się najadły, a ja wymyśliłem, co zrobić ze starym chlebem. Chcecie spróbować?
Dobra. Mam nadzieję, że już wiecie, jak dbać o naszych skrzydlatych przyjaciół.
Żadnego cukru, soli czy drożdży. Tylko naturalne, nieprzetworzone produkty, czyli ziarno, tłuszcz, warzywa i owoce.
No i zawsze kupujcie tyle pieczywa, ile potrzebujecie. A jak, a jak już kupicie za dużo, to zawsze można je zamrozić lub zrobić pyszne tosty.
Pa!
Pa, pa!
Do zobaczenia!
Widzenia!